No właśnie w takim miejscu, w takiej kafejce tutaj mieliśmy na zewnątrz spotkanie z Couchsurfa, tutaj wszyscy czekają. Zajebiście międzynarodowo z Damianem. No poznaliśmy dużo fajnych osób. Mega, mega po prostu. Tyle ciekawych historii w ogóle. Z jednym typkiem z Australii już sobie planujemy wyprawę do Afryki Zachodniej na 3 miesiące. Może się uda, kto wie. Zawsze warto trzymać kontakt. Nigdy nie wiadomo, gdzie życie nas poprowadzi, co nie? Dostaliśmy zaproszenie do domu tutaj chłopaka z Egiptu, który pracuje w Jeddzie, w Arabii Saudyjskiej. Zaprosił nas. Powiedział, że ma tylko niestety podłogę i kanapę, ale dla nas to jest zajebiście, bo będziemy się mogli podładować. Thank you so much on the video. It's so kind, the best hospitality ever. <laughs> Couchsurfing works here in Jeddah. <laughs> No i właśnie dotarliśmy na lotnisko w Jeddzie. No powiem wam, że pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, czyściutko, bardzo ładnie. Spaliśmy jakieś 4 godziny. Nie za bardzo się w sumie wyspałem, ale prześpimy się jeszcze w samolocie. Na check-inie kazali nam zapłacić 60 riali za to, że nie zrobiliśmy check-inu online. Mimo że próbowaliśmy, ale po prostu stronka nie działała. I powiedzieli nam, że dadzą nam rachunek i inshallah nam zwrócą. <laughs> Leciał mak na lotnisku, 24 riale. Kurde, wcale nie jest drogo. No, tutaj jeśli chodzi o maka. No i to się szanuje, patrzcie, jakie kozackie stacje do ładowania dookoła. Wszystkie porty, wszystko jest. Właśnie jest odmawiana modlitwa dla bezpiecznego lotu.
اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
No i właśnie dotarliśmy do Dammam. Jesteśmy na lotnisku. Będziemy szukać autobusu do centrum, bo łapanie stopa z lotniska nie ma sensu za bardzo, bo to jest zabudowany teren, a w takich miejscach stop nie działa, więc idziemy na autobus. Teraz bierzemy autobus za $1 do miasta, do Dammam. To jest 40 km, o dziwo, myślałem, że dużo mniej. No ale właśnie jedziemy przez pustynię. No i co? I 40 km, później musimy pojechać do innego miasta, które nazywa się Al-Khobar i przez miasto przejechać już do Bahrajnu, więc taki jest plan na dzisiaj. Dotrzeć do naszego hosta i może wieczorem coś porobić na mieście.
Chodzimy po całym mieście, szukamy butli do kempingu, takiej butli z gazem po prostu i nigdzie nie ma. A jak już jest, to nie taki gwint, jaki nam jest potrzebny. No i mega słabe morale, no bo w Bahrajnie jest bardzo drogo. Zaraz jedziemy do Bahrajnu. Trzeba tutaj mieć oczy dookoła głowy, bo taki ruch. No i w Bahrajnie kawa 20 zł, pewnie za jakieś podstawowe jedzonko z 2-3 dychy, no to się uzbiera, nie? Pasowałoby mieć kuchenkę, no ale nigdzie nie idzie dostać gazu. Właśnie wjeżdżamy na most łączący Arabię Saudyjską z Bahrajnem. Koleś nas wysadził na granicy i nas zostawił tutaj. Nie wiem, jak teraz znajdziemy innego kierowcę, trzeba będzie łapać stopa na granicy. Policja mówi, że nie można tutaj pieszo przechodzić, więc mamy problem. Normalnie nas wywalił z auta i sobie odjechał. Takiej akcji to jeszcze nie miałem. Machał łapami koleś, nic nie dało się zrozumieć. No i normalnie nas zostawił. Łapał nam się stop do Bahrajnu na szczęście. Mamy nadzieję, że to nie jest taksi, bo koleś tutaj nie mówi w ogóle po angielsku i nie mamy internetu. No ale pomógł nam jakiś pan i sobie jedziemy z nim. Bye, shukran. Have <laughs> a good day. No, czyli pan rzeczywiście za darmo nas zabrał. Same drzwi za darmo nas zawiózł. Hey, we just arrived to our host. Mohdi, right? Did I pronounce it correctly?
Hamdi.
Hamdi, oh sorry. <laughs> Sorry for mistake.
Mofti, that's the first.
Yeah. And your nephew, Sally, right?
Saleh. Yeah.
Okay, cool. He likes Michael Jackson, so we're waiting for the dance. <laughs>
Can you show us Michael Jackson dance?
Yay!
Wow, very good. Good job. <laughs> Everything's big here.
Massive.
<laughs>
This the weird thing, Bahrain is a tiny island, but
People have their own space, right?
yeah, you don't feel it's a tiny island when you're driving around.
Amazing. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje, jestem w szoku. Dostaliśmy nie dość, że prywatne dwa pokoje, każdy dla siebie ma pokój, to jeszcze mamy prywatną <laughs> łazienkę tutaj na couchsurfie. Nie wiem, jak tu się zapala światło. Gdzie tu jest światło? Nie wiem gdzie.
No ty nie masz światła.
A, dobra, to ja mam bez światła po prostu. Sobie zapalę sobie flesza. Prywatna łazienka. Prywatny pokój. No i Damian to samo. Ja.
Niesamowite. It's insane. We driving this beast. Oh, wow. Oh, thanks for letting me see in the front. <laughs>
Yeah, go ahead.
Are you older? Is that why you get to sit in the front?
I'm younger, much younger. <laughs> 12 years younger.
I've done all this already.
<laughs> I'm just 23.
How old are you?
35 this
Okay.
And all of these old places, it looks like, oh, these are poor people. Not necessarily. They're just run down.
Wow, okay.
There is gonna make a difference anyway.
Right, yeah.
<laughs> When he was saying this, I was like, yeah, whatever.
<laughs>
<laughs> But yeah, I can say he's right.
Why did I take? Ugh, no.
Oh no.
Oh no.
No, I had actually, yeah.
So we are in Bahrain Fort. Nice.
You can see in the map where we are exactly.
Okay, this is Bahrain. Oh, so this island also belongs to Bahrain, right? We've been here.
Right here.
Oh, we're here, just by the sea.
Yep.
Well, it's actually like
It's low tide right now.
Hurling time.
Arabic Gulf, yeah?
Yeah.
It's not sea. Is it Arabic Sea or it's not?
It's sea at the end of the day.
Okay, because we were arguing today if it's Arabic Sea or not.
Yeah, I said that. I said basically because you just go like, oh, AI is gonna do it.
I'm already done.
Oh, AI is gonna reply.
Honestly, I stopped writing emails.
And what gate is it? On the video, can you say?
Bahrain Gate, Bab al-Bahrain.
Oh, just Bahrain Gate. All right. It's entry to the souk, yeah, like shopping area.
Yes.
It's like a local market or something.
Yeah.
Okay, so we enter there.
Let's go.
And right here, there are skyscrapers, modern area.
Go ahead. I'm gonna take this call.
And this way we go to the old city.
Take a picture of your next Hello?
So these are the shops, the souks. And we, oh, what's this? That's amazing.
It's just
It's just ornaments, yeah? Like, oh wow. We gotta take a picture with this, Damian.
yeah.
That's good. No scammers.
Just not at the airport. <laughs> The worst place is the airport.
Yeah, the worst place, I assume, yeah.
I think it's a universal thing.
Yeah, <laughs> everywhere.
Unique design. They don't copy. Well, they copy.
Ah, okay, it's...
They get influenced, but each completely original design, each one.
Wow.
The second thing is you don't even see any security guards.
Dobra, czyli teraz idziemy na bahrajńską herbatkę. Tutaj taka herbaciarnia.
Oh yeah.
Zaprasza nas tutaj nasz gospodarz na herbatkę. Spróbujemy, jak to wszystko wygląda. Wow, very nice local place. And wow, so some nice pictures. This is like royal family or something?
No, it's just some normal guys.
No? Just some random, <laughs> okay.
<laughs> Yeah, it's
Of course. We never refuse a tea, never refuse a coffee. <laughs> Cheers.
That's the general.
Do you do cheers with tea? <laughs>
You know what they say when you say cheers without alcohol.
Maybe it's not good idea. <laughs> I do cheers with everything. <laughs> So
Yeah, okay.
It was like half a liter remaining.
here we got local Bahraini bread with
Yeah.
One.
And yeah, but it made me stop, so.
honey and some kind of cheese.
<laughs>
Ten budynek jest bardzo wyjątkowy. Spójrzcie na to oświetlenie. Takie jakby pochodnie spadające tutaj. Niesamowicie to jest zrobione. Z tej odległości najlepiej wygląda. Te strzałki, a raczej trójkąty, tutaj na tą budowlę wskazują. Ciężko zgadnąć, ale to jest meczet. <laughs> Nieźle, co nie? Taki nowoczesny meczet. Nasz host nam wyjaśnił, sam bym na to nie wpadł, że to jest meczet. Spójrzcie, te trójkąty w tym nowoczesnym meczecie są tak skonstruowane, że w ciągu dnia wpada tutaj do środka światło słoneczne i tam jest szkło, które je odbija do środka budynku, dzięki czemu jest to wszystko tam oświetlone od środka, tak naturalnie przez słońce. No właśnie wracamy z nowoczesnej części Bahrajnu, gdzie wszędzie są drapacze chmur, nowoczesne budynki. Tutaj mieliśmy krótką wycieczkę z naszym gospodarzem. No ale niestety trzeba już wracać. A może i stety, bo zobaczymy więcej ciekawych miejsc.
All of but I've never.
Company doesn't get the idea of the well-being of the
Cheers, guys.
Cheers!
What was it called? Dragrushka or something like that? The country.
So it's all grilled chicken, yeah? And mixed, this is with what?
Mixed grill. Mixed.
Okay, oh my gosh, it's so good. I can tell already.
Right.
Właśnie Hamdi nas tutaj podwiózł pod meczet. W sensie chyba to jest największy meczet w Bahrajnie. Będziemy tutaj sobie teraz zwiedzać. A po prostu taki zajebisty koleś. Po prostu to jest nie do opisania. No, najlepszy host, jakiego miałem na Couchsurfie kiedykolwiek. Po prostu no super. Kawkę nam zrobił, pogadaliśmy sobie, pokazał nam drugą stronę religii, islamu, bo wcześniej ludzie pokazywali tylko dobrą stronę, a on tak wypolerowaną, a od niego możemy się dowiedzieć tak jakby drugą stronę.
Polerowano.
Another party, jakby to powiedzieć, nie?
Yeah,
Drugą stronę po prostu, different side, coś takiego.
different side.
Aż mi brakuje polskich słów, bo cały czas rozmawiamy po angielsku, co nie? Tak na szybko nie wiem, jak to nawet przetłumaczyć, ale to jest mega wartość dla nas, bo możemy się nauczyć właśnie tej pozytywnej strony i tej negatywnej. W Arabii Saudyjskiej nam pokazywali tylko tą pozytywną, tą super, te superlatywy, a tutaj od Hamdiego, on w ogóle jest z Sudanu, mieszkał w Stanach Zjednoczonych, mieszkał w Wielkiej Brytanii, większość życia w Bahrajnie, gdzie jest dużo bardziej liberalnie, więc on ma całkiem inne podejście do tego i ogromna wartość dla mnie. Po prostu posłuchać tych wszystkich historii, dowiedzieć się tego wszystkiego.
Prayer is going to be after crossing the middle of the day, and when the length of the object will be equal to the object itself, this is like the second prayer, the noon prayer. The third prayer is going to be after crossing also the middle of the day and the noon time, when the length of the shadow will be double than the item itself.
Oh, okay.
This is like the third prayer, the afternoon prayer. The fourth prayer is going to be when the sun set, but it's still you can see the twilight. It didn't turn to, the sky didn't turn completely to the black color. And the fifth prayer, the night prayer, is going to be when the completely the sun goes and the sky completely turned to black color. The last end of the line over there. So we'll be standing over here facing the direction of Al-Kaaba, and we'll raise our hand like this as indicator to start the prayer.
Mm-hmm.
And we're going to say Allahu Akbar, God is great. God is great means God greater than anything that can interrupt this connection that I'm going to do, which I'm reminding myself. And then God is greater than anyone can come and tell you you can postpone the prayer because the next prayer will be after like 2 hours or 3 hours.
Właśnie wyszliśmy.
Ja palę jak zawsze.
No tak, jak zawsze.
<laughs>
I takie mega rozkminy mamy po tej całej wycieczce w meczecie. Było wspomniane wiele ciekawych rzeczy. Na przykład to, że Maryja jest kobietą, którą kobiety w islamie traktują jako wzór do naśladowania, jeśli chodzi o ubiór, o skromność, o takie różne życiowe sprawy.
Całościowo chyba w ogóle.
Całościowo w ogóle, no. Możliwe, że nawet całościowo. Mnóstwo innych rzeczy, na przykład o tym, że prorok nie umiał pisać i czytać, tak było wspomniane, i słowo od ich Boga było przekazywane przez anioła Gabriela, tak?
Tak.
No i on nie umiał pisać i czytać i on tylko to zapamiętał ze słuchu. Później komuś przekazywał i inne osoby po prostu to zapisywały. Tak to zrozumiałem. I podobno też jeszcze w Koranie są opisane jakieś nowinki technologiczne, które zostały odkryte dużo później niż tamtejsza nauka pozwalała, bo to był tak 500, 600 któryś tam rok, co nie?
No jakieś tam 14, no 14, między 14 a 15 wieków temu.
Tak, no to wtedy nie wiedzieli wielu rzeczy, na przykład o kosmosie. I tam było wspomniane dużo rzeczy, co nie? Że teraz są udowodnione te rzeczy jako prawdziwe, ale wtedy to było niemożliwe. No i mnóstwo takich ciekawych rzeczy, co nie było na tej wycieczce. Dawno, dawno się tak nie skupiłem na czymś jak na tym, no mega.
No, przyjechaliśmy z Arabii Saudyjskiej do Bahrajnu i tutaj rzeczywiście widać tą dbałość o szczegóły. Chodnik jest równo ułożony. Nie ma śmieci za bardzo tutaj na poboczu. No praktycznie w ogóle nie ma śmieci. Drzewka rosną z boku normalnie, a nie na środku chodnika. Jakoś to jest dużo ładniej zorganizowane. Dużo lepiej to wszystko wygląda niż w Arabii Saudyjskiej. Widać, że tutaj dbają o to. No i jesteśmy już pod Muzeum Bahrajnu, Bahrain National Museum. Tutaj jest takie pomieszczenie, które jakby wizualizuje, jakby to było mieć schizofrenię. Tak to przynajmniej rozumiem, że kilka osobowości tutaj jest pokazanych, tak jakby z lewej strony to, co nakazuje religia, a z prawej strony tak naprawdę to, co chcemy, tak wewnętrznie. Taka wolność, jak widać w dwóch językach, arabski i angielski. No takie pokręcone, to nie wiem, jak to interpretować. Niby jest podpisane schizofrenia, no ale tutaj to jakby podwójna osobowość jest pokazana. <laughs> Jakie dziwne to jest. Patrzcie, jak fajnie tutaj wygląda podłoga. To jest podłoga, która jest mapą Bahrajnu. Zobaczcie, wszystkie uliczki można ze szczegółami zobaczyć. Pewnie ludzie tutaj sobie przychodzą i mogą znaleźć swój dom. <laughs> Na pewno.
My szukamy w parku.
Te, my w parku. No, gdzie spaliśmy? Może gdzieś tu? Może tu? <laughs> Coś takiego. No jak widać, w Bahrajnie też są biedniejsze dzielnice. Tutaj na przykład coś takiego. Bardziej zadbane są te biedne dzielnice niż w Arabii Saudyjskiej, tak od razu widać, bo i nie ma śmieci, jakoś tutaj tak bardziej czysto jest. No ale też są biedniejsi ludzie, jak widać. Nie cały kraj jest bogaty na pewno. No, kupiłem sobie właśnie magnes, taki idealny, pasuje mi, bo jest i napis kraju, jest kształt kraju i jest jeszcze flaga, czyli to jest dla mnie idealny magnes, jakiego zawsze szukam w każdym kraju, ale ciężko takie dostać, więc jestem mega zadowolony. Jesteśmy teraz znowu w starym mieście, zwiedzamy sobie. No tutaj ludzie dużo bardziej już nam wciskają niż w Saudi, widać, że bardziej przyzwyczajeni są do turystyki. Co chwilę ktoś zagaduje, jakieś szaliki wciskają, jakieś czapki, jakieś pierdoły. Ale i tak nie jest jakoś strasznie, nie tak jak w Maroko na przykład. W Maroko się nie da przejść przez ulicę normalnie, bo tak wciskają, ale tutaj jest większa kulturka. No i zamawiamy sobie to samo co wczoraj, jesteśmy w tym samym miejscu. Szukran.
Dwie kawki, placuszek z miodem i z takim serem. Tak samo jak wczoraj, a jak jeszcze Hamdi do nas dołączy, to jeszcze będziemy mieć drugi talerz. No i trzecią kawę oczywiście, żeby było dla wszystkich. What is this thing? Do you have an idea? It's a clock. No, you think it's a clock.
Put your arm out.
Know what time it is?
June, July, where are we? March? No. No.
Ah.
Stand in the February.
Stand in the February?
Stand in the month.
Stand in the month, yeah?
What time is it? 3:30. No, I think it's just your shadow. Son, where were you? Like, you've been here all day. You had one job.
Yeah, and now it's gone.
Oh, yeah, look at it. It is actually going. That's fucking cool.
It is really working?
Yes, look, look.
What time is it? Can you check?
My shadow's right here.
Because I'm recording. 3 o'clock? Is it correct?
Yeah, look, 3:30.
Shit.
That's so cool.
That's such a cool design. Someone must have been a genius to come up with this idea. Just stand on demand. Like January. Wow. Więc jesteśmy teraz w indyjskiej restauracji i próbujemy tutaj lokalnych potraw, które są wręcz nieziemskie. Nigdy nie jadłem czegoś tak dobrego. To jest po prostu niesamowite. Nie wiem nawet, jak wytłumaczyć, co to jest, bo to są dla mnie całkiem nowe potrawy, całkiem nowe przyprawy. Ale to jest tak dobre, że ja po prostu nie mogę sobie wyobrazić. Nie da się tego opisać po prostu. Niesamowite.
Drive trucks and they do sometimes labor work also.
Okay.
They are well built.
Oh, here. Can I have?
I'm giving one
Beautiful. Ah.
Wait.
to you.
Oh, thanks.
It's just easier.
Właśnie pijemy sobie lokalną herbatę z mlekiem. Tak to się zamawia tutaj w takiej budce. Wystarczy podjechać, zatrąbić i pan tutaj przychodzi i przynosi to wszystko.
भैया benefit number बताना। एक मिनट, एक minute.
Okej, no oni tutaj cały czas płacą telefonem wszyscy, jak widać, więc fajnie to wszystko działa.
हाँ जी, 36918486 कितना हुआ? Okay, thank you.
Dobra, wstaliśmy. Dzisiaj kierunek Katar. Wyjeżdżamy z Bahrajnu. Godzina 6 rano. Trzeba się szybko ogarnąć, spakować. No i jedziemy jak najszybciej.
No jesteśmy na takiej drodze, strasznie wieje. O kurde. Przydają się teraz te okulary, bo przynajmniej do oczu nie wchodzą. Takie wkładki na boku. Alpinistyczne, no. Dokładnie, łapiemy stopa. Bardzo szybka droga, w sumie autostrada, więc będzie ciężko. Uff, w końcu złapaliśmy stopa na tej burzy piaskowej.
Entire Arabian Peninsula in 5 minutes.
Niestety tylko na 3 km, ale to zawsze coś.
Around Arabia.
Szybka wymiana Instagrama. Bye! Thank you for help. No i pojechał. A my jedziemy w przeciwnym kierunku. Nadal do Kataru.
Musimy przejść tylko przez autostradę.
Trzeba przebiec przez autostradę, ale co to dla nas? Już nie takie rzeczy się robiło, nie?
Kapelutek na głowę.
W drodze napisane jest safety first. No chyba nie w tym kraju, nie ma szans. Koleś nas tak beznadziejnie wysadził. 2 kilometry z buta musieliśmy iść do wylotówki w tej burzy piaskowej, żeby wrócić na drogę z powrotem, gdzie byliśmy. <laughs> Tak nas podwiózł, że więcej musieliśmy przejść niż nas podwiózł. Ten typek. Utknęliśmy na granicy. Już chyba z 2 godziny tutaj siedzimy. Nie nagrywałem wcześniej, no bo na granicy nie można nagrywać, ale teraz jestem trochę dalej. Więc w sumie było to tak, że chcieliśmy pieszo przejść granicę. Okazało się, że nie ma takiej możliwości, nie da się pieszo przejść granicę, bo nie ma tutaj przejścia dla pieszych w ogóle. Na wszystkich granicach, na których wcześniej byłem, zawsze było takie przejście, a tutaj pierwszy raz okazało się, że nie ma. Można przejechać tylko samochodem. Nie mamy auta, więc nie możemy przejechać. A jeżeli pytamy ludzi, albo machamy, łapiemy stopa, no to nikt się nie chce zatrzymać, nikt nas nie chce wziąć, bo wszyscy się boją przez granicę przejeżdżać i brać autostopowiczów. No i już w sumie straciliśmy praktycznie nadzieję na to, że złapiemy stopa. Nikt nie chce nas zabrać. Dopiero za granicą byśmy byli w stanie złapać, ale nie można przejść za granicę bez samochodu. Taka ciężka sytuacja. No 3 godziny już czekamy, co nie? Już się ściemniło i dalej czekamy. Morale strasznie słabną. No raczej dzisiaj nie dojedziemy do Kataru. Prawdopodobnie. A nawet jeśli dojedziemy o północy, no to przecież nie wbijemy wtedy kolesiowi na chatę, nie? Więc lipa niestety, czekamy. Zobaczymy, co dalej. To jest tak pojebana akcja, że to jest nie do opisania. Czuję się jak w jakimś psychiatryku. Kierowca wsiadł, zapalił silnik, powiedział, że nas gdzieś zawiezie, w sensie chyba przez granicę. Przejechał 100 metrów, wysiadł i gdzieś poszedł. Nie wiadomo, o co chodzi w ogóle. Czekaliśmy ponad 4 godziny.
Totalny hardcore. Teraz nasz kierowca poszedł się modlić. Modli się tutaj na dywaniku, a my dalej czekamy. Było tak, że ponad godzinę przejeżdżaliśmy przez wszystkie kontrole na granicy. Jakieś tam psy wąchały wszystko, sprawdzali bagaże, paszporty, pierdoły. O dziwo nie kazali nam zapłacić za wizę. <laughs> Nie wiem dlaczego, bo nawet teraz sprawdzałem w necie i opłata za wizę jest 100 riali. A teraz jedziemy sobie już do stolicy, do Dohy z typkiem. Powiedział, że pojedzie specjalnie dla nas, żebyśmy mu tylko za paliwo zapłacili. No a stopa już byśmy nie złapali, bo jest 21 godzina. No więc się już zgodziłem, żeby zapłacić za paliwo. W dolarach się zapłaciło i gitara. Co jest ciekawe, nie akceptują tutaj dolarów starszych niż z 2017 roku. Nie wiem dlaczego. Ja miałem z 2013. Na szczęście Damian miał nowsze, to się wymieniliśmy. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego, no bez sensu. Bye! Thanks a lot, video. Have a nice day.